Sein, hab immer mich zur Wehr gesetzt. Von außen wurde ich hart wie Stein, und doch hat man mich oft verletzt. Irgendwo tief in mir bin ich ein Kind geblieben. Erst dann, wenn man's nicht mehr spüren kann, weiß ich, es ist für mich zu spät, zu spät, zu spät.
Bardzo często, kiedy jestem na postoju weekendowym, na, gdzieś na stacji paliw, bo tam najczęściej są te parkingi dla tirów i busów, to wielu moich kolegów,
Cold, cold wind blowing through these days. People fighting in so many, many ways. But all I ever thought of just was you. All I ever thought of just was you.
czy kolegów, kiedy dowiaduję się, ile ja mam tych latek, to mówią, jak? sześćdziesiąt siedem lat, emeryt i jeszcze bawi się w drivera? Tak, bawię się, ponieważ jest to jedyny zawód, taki dostępny zawód dla mnie, <laughs> bo nie mogę zostać politykiem. To jedyny zawód, który pozwala mi swobodnie podróżować po Europie i oglądać właśnie takie cudowne miejsca, jak na przykład to miejsce nad Jeziorem Badeńskim. Słuchajcie, cudowne miejsce, piękne jezioro o ślicznie, prawie że krystalicznej wodzie, do którego miałem troszkę problem dojechać, bo G P S bez przerwy próbował mnie przeprowadzić przez Szwajcarię. Niestety, jadąc z towarem, nie możesz przejechać przez Szwajcarię, bo gdyby cię złapali, to są bardzo wysokie grzywny. No, takie wysokie grzywny, które już chyba do końca życia nie mógłbym spłacić. Ale mimo wszystko warto było tego trudu troszkę ponieść walki z G P S-em, właśnie żeby zobaczyć to jezioro. Ja jeszcze skorzystałem z tego, że miałem trochę czasu. Widzicie, tutaj wjechałem kolejką na wysoką górę, która jest w granicach miasta, w którym byłem, i stamtąd miałem jeszcze bardziej cudowny widok z góry na to jezioro, a potem, mimo że zapłaciłem <laughs> ticket, czyli bilet w obydwie strony tą kolejką, kiedy wjechałem na górę i zacząłem jak można spokojnie, cudownie zejść sobie takim spacerkiem na dół, to właśnie postanowiłem, że nie, że jednak mimo wszystko zrobię sobie spacerek na dół. Bardzo się to opłacało, ponieważ po drodze było coś w rodzaju takiego mini zoo, można sobie było pooglądać zwierzątka, pokarmić niektóre zwierzątka trawą, jeżeli tylko raczyły podejść pod ogrodzenie. Także było to cudowne, cudowne przeżycie. Bardzo Was zapraszam, jeżeli któryś, ktoś z Was będzie miał urlop, wakacje i będzie miał ochotę w te strony zawitać, to naprawdę warto.